Nadruki na kalendarzach biurkowych. Wszystkie nasze kalendarze mają dwie wersje kolorystyczne: czarna z czerwonym i niebieska z czerwonym. By przygotować projekt, proszę zapoznać się z szablonami ze strony internetowej. Jako producent mamy możliwość wykonywania nadruku na kartonie przed zmontowaniem. Jeśli projekt ma być wykonany w jednym, dwóch lub trzech kolorach, wykonamy go sitodrukiem. Projekty w czterech kolorach drukujemy na offsecie. Możemy również wykonać indywidualną okładkę. Zostanie ona wydrukowana cyfrowo. Szablon okładki prosimy również pobrać ze strony internetowej. Przy projektowaniu okładki szczególnie trzeba zwrócić uwagę, by dziurki w górnej krawędzi kalendarza nie nachodziły na, na napisy.